Cześć, witam serdecznie, z tej strony Kamstar, a dzisiaj mówimy sobie, gdzie znajdują się monetki z expem w tym sezonie. Dużo osób właśnie pisało mi, żeby nagrać taki odcinek, no i to właśnie wy zasugerowaliście mi, żeby on powstał, także bardzo dziękuję. Pokażę wam oczywiście, gdzie są te monety. Warto je zebrać, dlatego że dają one naprawdę dużo, dużo expa, jeśli je zbierzemy, więc naprawdę warto. Będziecie mieli oczywiście pokazane miejsce, gdzie jest moneta i będzie też zaznaczony punkt na mapie, żeby każdy, nawet początkujący gracz, zrobił sobie bez problemu tego questa. Jeśli wam pomogę, to pamiętajcie o subskrypcji kanału, łapeczce w górze. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach, oczywiście postaram się pomóc. No i jeśli chcecie mnie wesprzeć, możecie użyć kodzik SayKamstar, który jest w opisie tego filmiku, przy zakupach w sklepie Fortnite, na przykład przy zakupie karnetu bądź po prostu skinów. Także ja tutaj was zostawiam, oczywiście będziecie teraz mieli pokazane kolejne lokacje z expem i będzie po prostu leciała muzyczka, no bo raczej nie ma tutaj omawiać, także dziękuję, ja się żegnam, no i zapraszam do oglądania.